No, zobaczymy, czy wywali korki. Mhm. Niby świeci. Nie jestem pewien, czy to on powinien mieć wentylator jakiś, czy nie. Ten kabelek mm, pewnie ze czterdzieści lat ma. Hmm. Trochę niebezpiecznie. Działa niby. No, ja go przytargałem też znaleziony na ulicy. Przytargałem go jakieś piętnaście lat temu, czy dziesięć lat temu. Z myślą, że jest taka technika, że jak się coś maluje na dużym formacie, to można zrobić slajd, wyświetlić go i na, na płótnie od, od tyłu to yy, rzucić. Ale w tej chwili można za trzysta dolarów dostać takie te yy, cyfrowe rzutniki, które znacznie więcej funkcji mają. Ech, także może też pójdzie sobie. Też mi się przysłużył. Tam kilka rzeczy, te s-, mamy trochę tych slajdów, to rzucałem na <laughs> taki pierwszy rodzaj skanera, że rzucałem na jakiś taki ekranik i fotografowałem to tym pierwszym polaroidem elektronicznym, chyba w dwa tysiące pierwszym roku, czy coś w tym rodzaju. Dawno, dawno temu. No nic. Zauważyłem, że niestety ten wentylator się nie kręci tam. Także to byłaby tylko kwestia czasu, jak to się spali. Nie wiem, czy ta żarówka, czy to cała rzecz.
Nazywa się RANK Aldis. Podejrzewam, że to są wczesne siedemdziesiąte lata. Albo późne sześćdziesiąte. Raczej wczesne siedemdziesiąte. I tą klapkę można ściągnąć i tam jest ta żarówka. Soczewa niezła, jedna, druga i trzecia. I takie zwierciadło wklęsłe, które odbija to na tą soczewkę. I tak to wygląda. To nie, nie kręci się, jak się włącza. Podejrzewam, że gdyby tam kapnąć e, odpowiedniego oleju, czy tam e, W D czterdzieści, czy jaki, jaki tam ten smar, to może by to ruszyło. Tylko nie wiem, czy mi się, kurczę, chce w to bawić. Transformatorek, ma ten wentylatorek, ma fajną soczewkę. No fajne jest, kurczę, urządzonko. Hmm. Nie mamy za bardzo miejsca na nie. Ten mechanizm do wysuwania przeźroczy to tak działa, że tutaj popycha. Tutaj powinien być taki magazynek, że to ta rączka tu wpycha nowy slajd. I teraz wyciąga i następny. Hmm. Zastanawiam się, podobają mi się te soczewki, zastanawiam się, czy wymontować je i resztę na wystawić, czy wystawić w całości taki, jaki jest. Może ktoś się skusi i będzie chciał sobie to naprawić. Nie wiem. Jak ją trochę podważyłem, to ta sprężynka wyskoczyła sama do góry. Najpierw odkręciłem tą blaszkę, takie trzy blaszki są takimi śrubkami z przodu i te soczewki dwie takie są. To jest ta tylna, to jest ta przednia, a to w środku.
To wykręca się. Tak świat wygląda. Soczewkę. Przez tą. No ta żarówka tak wygląda. Nie wiem, czy to jest halogenowa, czy nie. No ale jest dosyć jasna. No. Tak. Tutaj jest taka ceramiczna kostka, w której to wszystko było podłączone. Ja już nie pamiętam, kiedy ostatni raz widziałem ceramiczną kostkę. W Polsce to w pięćdziesiątych, sześćdziesiątych latach takie rzeczy były. Teraz wszędzie plastik chyba stosuje się. No, tak wygląda zabawka rozłożona na czynniki pierwsze. I powiem szczerze, że teraz będzie znacznie łatwiej mi się z nią rozstać. W takim stanie. No fajna jest też. Transformatorek taki ma ładny. Tutaj ten wentylatorek, no tutaj jakiś taki stojan. I ten wirnik.
Pstryczek taki klasyczny. O, pstryka fajnie. No fajne.